Całość filmu jest po prostu komedyjnym filmem, a nie poradnikiem. Nie bierzcie tego na serio. Witam, z tej strony Archont. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, dlaczego Wes jest najlepszą postacią na świecie i nikt nie może mu zrobić do absolutnie nic. Pierwszy powód, gdy zje cokolwiek mięsnego, staje się nieśmiertelny i niewrażliwy w ogóle na każdy atak ani na zamrożenia. Grzybucha Furyweaver, choćby wszyscy się starali, nie mogą go pokonać. I gdy zje cokolwiek mięsnego, jest niepokonany, zadaje pełne obrażenia każdemu bossowi, dlatego bo Wes wtedy jest najedzony i ma mnożnik miliard procent. Kolejny powód, czyli to, że Wes ma noktowizję. Naprawdę, Wes widzi w ciemności. Inni przetrwańcy to muszą się starać, by nie zginąć od Charlie, yy, zapalając pochodnie, a Wes ma wbudowaną noktowizję, więc po prostu jest ultramocny. Dodatkowo Wes dostaje każdy item na start. Dosłownie. Wes dostaje każdy item na start. Dostaje zbroję z Furyweavera na start, miecze nocy, swoje kapelusze, koronę z Cult of the Lamb, gnoma oraz wszystko. Nawet mu drzewo na start wyrośnie jakieś. Kolejny powód, czyli Wes jest po prostu nadludzko szybki. Jest najszybszą postacią w grze po prostu. Yy, ma mnożnik tysiąc do speeda, gdy naje się do pełna. I co, a ty dalej grasz Wilsonem i mówisz, że to najlepsza postać i że każdego ma na strzała. Spójrzmy w prawdziwe oczy. Wes jest najmocniejszy i nie ma do tego żadnych wątpliwości. I to by było już na tyle. Życzę wszystkim Wam miłego dnia. Pa!